No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na vloga. Będziemy rozkładać choinkę i robić inne fantastyczne rzeczy. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas. Zapraszam. Ja bym tę naszą piękną choinkę jeszcze zostawiła na długi czas, ale Piotr już chce rozkładać, także zabieramy się za demontaż. Dobrze, że to wszystko jest zaskakująco proste. Mamy to wszystko w jednym miejscu, wyjmujemy, składamy i do widzenia. Mam nadzieję, że u Was też to jest proste. I w ogóle, czy lubicie? O, właśnie mi się przypomniało, że ludzie nie lubią rozkładać choinki. Piotr chyba też nie lubi. Lubisz?
Nie.
Nie lubisz. Ja w ogóle lubię bardzo.
Ale też...
A czemu nie lubisz?
Rozkładać?
No?
Dla mnie rozkładanie jest jak składanie.
W sensie nie sprawia ci to żadnej radości? W sensie, czy co? Że to jest taki obowiązek, czy co?
No, takie w sensie, że wiem, że będzie klimat świąt, ale niekoniecznie mnie to bawi.
A teraz?
Czy teraz mnie to bawi?
No nie, no, czy masz takie, o Jezu, nie chcę bardzo tego robić.
No, nie chcę bardzo tego robić, ale chcę mieć ten efekt po.
A ja mogę to sama zrobić, jeżeli chcesz.
Nie, chcę mieć ten efekt już po.
No ja ci zrobię ten efekt po.
A, widzisz, a ja też ci razem z tobą zrobię.
W każdym razie, no ja uwielbiam i rozkładać, i składać. To jest w ogóle mega przyjemne.
Żeby dopełnić po prostu świątecznego klimatu, odmrażam świąteczne paszteciki. Te są z kimchi, tu jeszcze są z kapustą i grzybami. Mam też ostatnie pierogi z łososiem i z tym całym zamieszaniem. Zrobię dla odświeżenia również trochę tego, jeszcze tego nigdy w życiu nie jadłam. Dla kiszonek i dla naszych jelit kiszony kalafior i kiszona marchewka, no i jajko sadzone. Ale wypas! A oczywiście wydawało się, że nic nie ma w domu i trzeba jechać na zakupy. I obiad gotowy. Te kiszone kalafiory są tak przepyszne. Bardzo polecam. Tutaj zrobiłam oczywiście więcej pasztecików, ale one będą też na kolację, bo były odgrzane już tak za jednym razem, także smacznego. W końcu dzisiaj zmotywowałam się, żeby zacząć swoją przygodę z octem jabłkowym, więc nalewam sobie 30 ml, zalewam wodą i będę miała taką ucztę z rana. Minęło trochę dni i patrzcie to, jak bardzo wypełniłam mój pamiętnik herbatkowy. I teraz Wam wszystkie te ilustracje pokażę, bo jestem, no nie ze wszystkich, ale tak ogólnie bardzo zadowolona. Patrzcie to, ta bardzo dobra, ta niedobra. I też sobie tutaj je oceniałam, to tak średnio, to pięknie. Że dajcie znać, jak Wam się podoba. Tak mi się fantastycznie spędza czas robiąc to. Co prawda skończyły mi się herbatki, ale mój maksymalizm nie pozwala mi przestać, więc jeżeli jestem u mojej mamy czy u mojej babci, no to po prostu każdemu robię inną herbatę <laughs> I zabieram, prawda? Więc tak to wygląda. Na razie tutaj jeszcze były wszystkie moje. W ogóle ta przepyszna. Byłam w szoku i w zaskoczeniu. No najwięcej te kane, ta niedobra, na 0 oceniłam. O, ta jest przepyszna w ogóle. Szok. No i po prostu śmieszy mnie to trochę. Pokazuję w ogóle wszystkim moim znajomym, jak przychodzą i mówię, oceniajcie, jak wam się podoba, bo mnie to nadal śmieszy, że ja takie rzeczy robię, że jestem dorosła i mam na to czas, ale rzeczywiście bardzo mi z tym jest przyjemnie. Patrzcie, tutaj od Sandry na święta herbatki, które dostałam jeszcze od Sandry, trochę tych herbatek mam, więc będę miała co wyklejać. O, tutaj wzięłam od babci Piotra rooibosy. Tutaj myślałam, że ten Biofix, przez to, że ta herbata malinowa z lipą była taka pyszna, to myślałam, że może Biof będzie moim nowym Tekhane, ale jednak nie. Jednak nie są dobre. Są zwyczajne i smaki są zupełnie niewyczuwalne, więc Tekhane nadal w moim sercu. Tutaj rysunek, który rysowaliśmy sobie z dzieciakami wspólnie. Także tak to się na razie prezentuje. I ta jedna kawka, która była w styczniu, mam nadzieję, że wypiję kolejną i że każdego miesiąca będzie jakaś nowa kawka, jakiś nowy smak. Super, co? Dajcie znać, czy wam się podoba. Tak wam się będę pokazywać na chwilę, ale słuchajcie, jest styczeń, są ferie u nas w Warmińsko-Mazurskim i w Pomorskim, więc my oczywiście ogarniamy turnusy u Trojanowskich, zimowiska u Trojanowskich. Najpierw były jedne dzieci, potem drugie, potem znowu te pierwsze, więc no dzieje się, więc nie mam tak czasu na nagrywanie. Teraz pojechali do biblioteki, więc no mam chwilę, bo byłam wczoraj u fryzjera. I chcę wam to pokazać, żeby też już móc kontynuować nagrywanie takich normalnych filmów, żebyście się nie zdziwiły. I patrzcie to! Ścięłam sobie włosy tak krótko, tu nic nie ma, nic nie chowam. Jestem zadowolona, to znaczy wczoraj z fryzjerem ustaliłam, że chcę mieć przedziałek na środku, więc te włosy tutaj po bokach średnio mi się podobały, powiem szczerze, chociaż miałam takie fazy, że najpierw jak mi ściął, to mi się bardzo podobało, potem byłam przerażona, potem poszłam do toalety, byłam zachwycona, potem wyszłam, byłam przerażona, przerażona, przerażona. Potem miałam wideo rozmowę z moją przyjaciółką, jakoś to poukładałam, mi się podobało, teraz wstałam i mi się bardzo podoba, chociaż czuję, że jest taki szał. Wiecie, że jestem taka wystylizowana, nie jestem taka zwyczajna. Nie jestem taką dziewczyną z sąsiedztwa, tylko jestem po prostu szaleństwem. <laughs> W sumie to dobrze, no ale jest świeżo, jest fajnie. No i teraz rzeczywiście jestem zadowolona, bo ten przedziałek zrobiłam sobie tutaj po boku i no, czegoś innego się spodziewałam trochę może, ale jestem bardzo zadowolona. Dajcie znać, jak wam się podoba. To jest w ogóle już fryzura na drugi dzień. Wczoraj byłam u fryzjera wieczorem I tak na sam koniec mówię, mogę założyć czapkę? A on tak nie, a ja mówię, no wiem, więc nie założyłam, poszłam tylko w szaliku i wiecie, szalik idealnie mi tutaj sięga, że nie dotyka włosów, więc idealnie. No ale jeszcze czapki rzeczywiście nie zakładałam, ale już spałam i nic się nie dzieje, właśnie tak też ścinaliśmy te włosy, żebym nic nie musiała robić, ale te moje nic, to wiecie, że już jest dużo, nie? Przy tych lokach, ale i tak minimum. No, także bardzo, bardzo się cieszę i z każdą minutą przekonuję się bardziej. Też Piotr mi przed chwilą zrobił przepiękne zdjęcia, więc też na nich zobaczyłam siebie w takiej wersji dobrej. Zaraz wam więcej opowiem. O, widzicie? No fajnie, lekko, cudownie, dziwnie. Tak w sensie czuję się taka trochę wystrzelona w kosmos, ale dobrze, fajnie, kurczę, fajnie. No, dobrze, dobrze. W każdym razie Piotr mi zrobił zdjęcia. I jak miałam długie zdjęcia, to musiałam je, wiecie, układać coś tam. Wczoraj też oczywiście najlepiej w całej historii moich włosów ułożyły się moje loki przed pójściem do fryzjera, ale jak robiłam zdjęcie, to mam właśnie takie zdjęcie idealne, ale potem zrobiłam sobie takie zdjęcie po prostu. I ja tak po prostu nigdy nie chodziłam, zawsze sobie upinałam z tyłu, ale też do fryzjera mówiłam, że nie chcę mieć, nie chcę upinać sobie włosów, chcę, żeby to była taka fryzura. No i rzeczywiście, wiecie, ja teraz stanęłam przed obiektywem mojego męża i po prostu stanęłam, nic nie musiałam robić i te zdjęcia są piękne, ale one nie są jakimś oszustwem. W sensie nie stanęłam tak, stanęłam sobie jakoś tam bokiem, ale mimo wszystko, że wiecie, że ja tak wyglądam. To nie jest tak, że na przykład teraz podczas nagrania będę tak wyglądać, a za chwilę nie. I dobrze, że sobie zrobiłam te zdjęcia wczoraj, bo wczoraj trochę płakałam, że taka piękna byłam, a teraz już nie, ale wiem, że właśnie jeżeli ja teraz wstałam i wyglądam tak szałowo, że to wiecie, nic mi nie spada, nic się nie wydarza, wow, no jestem zadowolona, chociaż zdziwiona. <laughs> Bo jednak ja lubię mieć totalnie na prosto te włosy. No ale niestety moje włosy nie mogą takie być. Zobaczymy, gdzie mnie czas poniesie, ale ja uwielbiam z długich włosów skracać włosy maksymalnie. Po prostu te zmiany są szokujące, ale jeżeli od lat chodziłam do fryzjera Piotra Trojanowskiego, mojego męża, to nigdy nie miałam jakiegoś takiego efektu fu. Że zawsze byłam od razu zadowolona. Tylko w tamtym roku obciął mi z takiej długości na taką i mi się to nie podobało. Jakoś nie mogłam się przyzwyczaić, bo taka długość to jest żadna długość. Więc obcinać na żadną długość nie ma sensu. Także dajcie znać, jak Wam się podoba. Dzisiaj pytam Was o to, więc możecie oceniać. Jak Wam się nie podoba, rozumiem w pełni. Ale myślę sobie, że to się może nie podobać, ale może się podobać. <laughs> Jest świeżo i mam nadzieję, że po prostu będzie mi łatwo. Na tym mi najbardziej zależy. No też jestem podekscytowana, że wiecie, po prostu rośnie mi tyle włosów nowych. Przede wszystkim jestem po prostu zachwycona moim trychologiem, moją trycholożką.
Więc miałam teraz nagrywać nowy odcinek właśnie o trycholożce, o mojej przygodzie z trycholożką, ale jechałam i myślałam, że już nigdy nie będę miała wcierek, a mam jeszcze na 4 miesiące. Ale to już będzie ostatnia kuracja, więc zastanawiam się, dajcie znać w komentarzu, czy nagrywać teraz, jeszcze przed końcem? Myślę, że nie, poczekamy sobie te 4 miesiące, no już trudno, prawda? No, więc teraz dzieciaki są w bibliotece, ja idę do pracowni, będziemy pakować paczki. Świeżo, prawda? Świeżo. Świeżo, zaskakująco. Czuję się jak taka gwiazda, a nie zwykła taka, wiecie, że se wstałam i jestem, tylko taka właśnie powinnam wyjść gdzieś i powinno to być okej, że super, a ja się czuję taka nie na miejscu, że ja teraz powinnam iść na bal, a nie po prostu spędzać zwykłą codzienność. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już bardzo niedługo, pa!